Witajcie, witajcie.
Dzień dobry, dzień dobry.
Kwadrans
Witamy Was bardzo serdecznie na kolejnym kwadransie o finansach. Jest z nami
Ela Wrotek.
i Artur Kalicki. Bardzo się cieszymy, że możemy znowu dla Was tutaj się pojawić. Bardzo prosimy o informację zwrotną, czy nas widać, słychać. Zaraz nam się to pojawi na czacie. Ufam, że tak jest, że nasze sprzęty tym razem nie zawiodły, bo tydzień temu mieliśmy taką małą wpadkę, ale właśnie, nie, nie poddaliśmy się.
No wejście tak. Nie poddaliśmy, a dzisiaj mamy taki ciekawy temat. Będziemy się zastanawiali, czy lepiej oszczędzać, czy lepiej pożyczać pieniądze, jeżeli pojawiają się jakieś potrzeby, a nam brakuje gotówki. Może zacznijmy od tego, co nam podpowiada Pismo Święte. Otóż w Księdze Przysłów co czytamy? Czytamy, że cenny skarb i oliwa w domu mądrego, a głupiec je marnotrawi. No jaki wniosek z tego można wyciągnąć? No taki, że warto mieć zgromadzone oszczędności, bo jeżeli coś się nagle nam zepsuje, czy stracimy dochody, czy na przykład chcemy, powiedzmy, rozpocząć działalność gospodarczą, mamy jakiś pomysł, tak, to lepiej zaczynać to z oszczędności. Tak się rodził kapitalizm, tak, kiedy puryści po prostu mieli zgromadzone pieniądze, a nie szli do banku po kredyt i dopiero wtedy realizowali swoje pomysły.
Tak.
I to jest, to jest dobry przykład dla nas z historii. W związku z tym my będziemy dzisiaj zachęcać do tego, żebyście oszczędzali, a pożyczali tylko na, w określonych sytuacjach i naprawdę dobrze przemyśleli.
Mhm. Tak, Elu, parafraza tego wersetu jest taka, że mądry oszczędza na przyszłość, a głupi wydaje wszystko. Tak więc, drodzy słuchacze, jeśli tak jest, że stosujecie metodę górala, ile wlał, tyle wylał, czyli a może nawet przekraczacie to, co zarabiacie, no to y, samo Słowo Boże mówi, jak można się nazwać taką, taką osobę. Ja nie chcę teraz tak wprost powiedzieć. W każdym razie my was chcemy zachęcić do tego, aby element oszczędzania pojawił się w waszym życiu. Podamy pewne argumenty, pokażemy za chwileczkę pewne tutaj dane, które Ela przygotowała bardzo skrupulatnie. Natomiast chcemy, aby pomyśleć o tym, że to jest coś, co Słowo Boże nas zachęca. Nie tylko kwestia, żebyśmy posiadali więcej. Chociaż to też jest jakaś motywacja, jest jakiś, jakiś argument, bo Pan Bóg chce, żebyśmy żyli w obfitości.
Tak, i no takim, można powiedzieć, koronnym argumentem na tym, że oszczędzanie jest korzystniejsze od pożyczania pieniędzy, jest po prostu zestawienie kosztów oszczędności versus pożyczanie pieniędzy. A mianowicie
Tak, a tydzień temu, jak mówiliśmy Elu, o, o zasadzie Parkinsona, tam Dawid powiedział, że nasze tak. wydatki podążają za naszymi dochodami, a nawet mają tendencję do ich przewyższania. Więc e, jeśli my nie zdecydujemy, co chcemy zrobić z pieniędzmi, to one zrobią z nami nie do końca.
one zdecydują, tak, one nam wyznaczą pewne cele i no, wtedy możemy właśnie popłynąć.
Tak.
Natomiast jeżeli będziemy oszczędzać, ja taką przyjęłam drobną kwotę, a mianowicie dwa złote siedemdziesiąt cztery grosze dziennie. No to jest drobna kwota i można powiedzieć, że nawet dla budżetu nieodczuwalna.
Nawet na kawę nie wystarczy.
Tak, bo to, bo to jest kwota, którą, no, znaczy nam się tak wydaje, że jeżeli my wydajemy drobniaki, to właśnie tego, no złotówka, prawda, wydana codziennie, ona nie boli, natomiast, yy, natomiast w skali miesiąca to jest trzydzieści złotych, a w skali roku to jest trzysta sześćdziesiąt pięć złotych. I ja tutaj przyjęłam troszeczkę wyższą kwotę, nie złotówkę, po to, żeby w skali roku osiągnąć te tysiąc złotych. Być może, że dla niektórych osób to się wydaje ogromna kwota, tysiąc złotych rocznie. Natomiast zobaczmy, że jeżeli to będzie codziennie dwa siedemdziesiąt cztery złote, które my sobie po prostu odłożymy i tych pieniędzy nie oddamy, nie wydamy, to w przeciągu roku otrzymamy tysiąc złotych, ale po roku, ja przyjęłam oprocentowanie, no teraz takie jest niskie oprocentowanie, bywało wyższe, to ten pierwszy werset, pierwszy wiersz, po roku to będzie no, pięć złotych z odsetkami, tak? Potem będziemy mieli kolejne, że tak powiem, kolejne odsetki i na koniec po kilkunastu latach może się wydawać, że to nie jest wielka kwota oszczędności, mam na myśli ten zysk, czyli te odsetki, ale w sumie uzbiera nam się jednak dwanaście tysięcy. Natomiast jeżeli zamiast wydawać, my byśmy te pieniądze codziennie pożyczali, czyli te dwa siedemdziesiąt cztery właśnie nie, nie odłożyli sobie najpierw, tylko pożyczali, to tutaj oprocentowanie mamy już wyższe i w związku z tym koszty, z którymi należałoby się liczyć, są, ale już odsetkowe, czyli my tych pieniędzy nie dość, że nie zgromadzimy, to jeszcze musimy oddać więcej. I zobaczcie, że jeśli chodzi o porównanie tutaj przy dwunastu latach, jeżeli oszczędzamy, to my mamy na plusie dwanaście tysięcy, natomiast jeżeli my pożyczamy, to na minusie już mamy ponad
dwadzieścia tysięcy.
Dokładnie.
dwadzieścia tysięcy. Tak.
To już jest różnica w trzydziestu dwóch tysięcy, ogromna. Natomiast ja jeszcze się pokusiłam na popatrzenie, jeśli w ogóle dziewięć procent to jest kredyt konsumpcyjny, tak? Czyli to są pieniądze wydane po prostu no, na rzeczy, które może y, y, nam się trudno...
Niepotrzebne nam, niekoniecznie potrzebne.
Tak, dokładnie. To są takie, które, których my pragniemy, a nawet to są nasze zachcianki. Szczególnie tutaj niebezpieczne jest używanie karty kredytowej. Ja zrobiłam takie obliczenie, słuchajcie, dla tych, dla tej samej kwoty, ale oprocentowanie już jest inne, bo kapitalizuje się po prostu ten kredyt na karcie kredytowej codziennie. Ja zrobiłam symulację tylko kapitalizacji miesięcznej, <clears throat> żeby po prostu nie przerażać, bo tutaj już by nam przy dwunastu latach w ogóle horrendalne wyszły liczby, ale <clears throat> gdybyśmy nie spłacali na karcie kredytowej kredytu w żadnej kwoty, w żadnej kwocie, bo tak naprawdę to ci, którzy używają karty, jakieś pieniądze spłacają i później ten kredyt przechodzi na następny okres, ale jeżeli nie spłacają całości, to niestety odsetki przechodzą na następny okres.
Kwoty, tak.
I jeżeli my jak gdyby nie nadpłacimy tej wielkości odsetkowej kredytu, to ten kredyt będzie się za nami ciągnął i ciągnął i ciągnął. I niektórzy się tak dziwią, dlaczego tak im trudno spłacić kartę kredytową.
Pogłębia się.
Ano właśnie dlatego, że odsetki się nie spłacają, tylko zawsze przechodzą na okres następny. I zobacz,
Tak, wiele osób myśli, że jeżeli spłaci tą kwotę minimalną na karcie kredytowej, to już spłaca coś. Nie, nic nie spłacamy.
no nie, właśnie nie, bo, bo wtedy pozostaje, bo wtedy pozostaje kredyt od kwoty pozostałej i zostają odsetki.
Kwota główna.
I zobacz, ja tutaj zrobiłam symulację dla tych dwóch złotych siedemdziesięciu czterech groszy codziennie przy przy kapitalizacji miesięcznej tych odsetek, a nie dziennej, bo normalnie na karcie naliczy się dziennie.
Mhm. Tak.
To zobacz, przy dwunastu lat, do, już po dwunastu latach, jeżeli my tego w ogóle nie spłacamy, to nam się robią miliony po prostu. Także ja po to zrobiłam to obliczenie, żeby po prostu przestrzec ludzi, którzy właśnie korzystają z tych kredytów konsumpcyjnych, no tak, jak to się mówi, no tak po prostu, tak, bo ta karta jest i łatwo z niej skorzystać.
Potężne kwoty.
No łatwo z niej skorzystać, ale łatwo też narobić sobie po prostu kłopotów. Tak, argument pierwszy, można powiedzieć, finansowy, no jest taki, że Pod względem finansowym bardziej nam się opłaca oszczędzać, niż opłaca nam się po prostu pożyczać. To z jednej strony, a z drugiej strony mamy jeszcze te korzyści, o których ty wspomniałeś, a mianowicie właśnie, że uczymy się cierpliwości, uczymy się pewnej dyscypliny.
No tak, ale świat robi w tej chwili wszystko, żeby w nas to zadowolenie zburzyć. Ja tak mówię świat w sensie całego mechanizmu marketingowego, który sprawia, żebyśmy się bardzo szybko przestali cieszyć tym, co zakupiliśmy. Masz plastik, masz kartę, no to kup następną rzecz, tak? Tutaj Kasia napisała, że karty kredytowe są dla mnie współczesną odmianą niewolnictwa. Tak, banki bardzo dobrze wiedzą, w jakim procencie przydarzy nam się trudna sytuacja, jeśli chodzi o, o najbliższe lata. Ja wyczytałem w pewnej książce amerykańskiej, ktoś powie, ale o finansach i też po Bożemu, że jest prawdopodobieństwo, prawdopodobieństwo wystąpienia trudnej sytuacji finansowej w naszym życiu w najbliższych dziesięciu latach wynosi siedemdziesiąt osiem procent. Czyli
No to jest, tak, to jest wysokie prawdopodobieństwo i powiem szczerze, że jak ja patrzę na ten okres ostatnich dziesięciu lat, to nam się już trzykrotnie taka sytuacja przytrafiła, że była utrata po prostu stałych dochodów, tak? Trzy razy, trzy razy, a ty mówisz, że tylko raz, tak?
tak, ale ja przecież, bo tak mówimy dzisiaj oszczędzanie versus kredyt, nawet raty zero procent, bo to też jest kredyt, tak?
Tak.
Dzisiaj był rano u nas pan, aby naprawiać zmywarkę. Nasza zmywarka ma czternaście lat. I on mówi, naprawiajcie ją, nie dlatego, że ja chcę zarabiać, ponieważ teraz te nowe, cztero-pięcioletnie, one się nadają tylko do wymiany. Czyli gdyby tak popatrzeć, to powinniśmy od razu w naszym budżecie założyć oszczędzanie na sprzęt domowy, bo on się na pewno będzie nadawał do wymiany, tak?
Zepsuję. Tak.
Bo się zepsuje.
Ja cię, ja cię, Artur, przebiję, bo moja zmywarka ma już prawie trzydzieści lat, wiesz?
O, o.
I też żeśmy jeszcze, powiem ci, że zmieniali, jak to się mówi, piętro, bo przeprowadzaliśmy się z piętra na parter do mieszkania po naszych rodzicach. I też tutaj taki doradca przyszedł i mówi, proszę Państwa, Państwo się przeprowadzacie, to kupcie sobie wszystko nowe. Ja mówię, o nie, ani zmywarki, ani lodówki, ani innych sprzętów, które działają, ja nie kupię, bo ta, ten sprzęt jeszcze podziała mi przynajmniej dziesięć lat, a nowy nie mam pewności, czy tyle czasu.
Tak, to, ale o sprzętach dzisiaj więcej nie będziemy mówili.
Tak.
Ja się chcę podzielić pewną historią, bo świat uczy nas w tej chwili, masz raty zero procent, weź sobie kolejne raty, załatw to sobie po swojemu. Natomiast Słowo Boże nas zniechęca dosyć mocno do zadłużania się. O samym długu powiemy innym razem, natomiast pewna historia bardzo mocno mi siedzi w głowie Anioł przychodzi do Pana Boga, bo w niebie jest taki wielki skarbiec. Złoto, dolary, złotówki, wszystko tam jest, tak? I przychodzi anioł i mówi, Panie Boże, bo ten Artur to się tak modli już o tą nową zmywarkę i modli, i modli, to może by mu dać ten, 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 ten woreczek mały taki rzucić z pieniędzmi. No, Pan Bóg mówi, jak aniele stwierdziłeś, że to tak, no to weź tam jakiś woreczek, jakąś sakiewkę i rzuć. No i anioł już tak miał rzucić tą sakiewkę i mówi, Panie Boże, ale on sobie wziął raty zero procent, a to wracaj do skarbca.
No właśnie. Czyli w momencie
I tutaj to nie jest kwestia tylko, to nie jest kwestia tylko liczb, to jest to, co Kasia napisała. Stajemy się niewolnikiem. Natomiast my to, co, to, co dzisiaj chcemy zaproponować, żebyście się stawali ludźmi wolnymi, emocjonalnie i finansowo, żebyście posiadali pewne oszczędności. Jak to zrobić? Jedną z metod jest płać najpierw sobie, jak, jak dostaniesz wypłatę, bo jeśli zaczni, z, z, będziesz chciał, chciał, chciała na koniec miesiąca coś odłożyć, to prawie na pewno zepsuje się pralka, zepsuje się samochód, trzeba będzie nagle coś w samochodzie innego zrobić.
albo coś wpadnie w oko i się okaże, o, mam pieniądze, to mogę sobie na to pozwolić.
Dokładnie tak. To, co mówiliśmy tydzień temu, lepiej, żebyśmy tych pieniędzy nie widzieli, czyli lepiej, żeby trafiały na konto osobne i tam sobie zbierali, tak?
Dokładnie.
Żeby, ale to jest kwestia nawyku. Jeśli my tego nie zrobimy na początku miesiąca,
To potem już będzie coraz trudniej albo będzie to niemożliwe. Artur, ja jeszcze do tej twojej historii mam taką myśl, że to pożyczanie pieniędzy to jest właśnie branie spraw w swoje ręce.
tak.
Że Pan Bóg chce nam błogosławić, Pan Bóg chce po prostu nas zaopatrywać, chce nam pomagać, ale kiedy my po prostu bierzemy sprawy w swoje ręce i pożyczamy pieniądze, to nie dajemy po prostu też i przestrzeni Panu Bogu do działania. Natomiast
No ale Pan Bóg się spóźnia, Ela. No, no ja już dzisiaj potrzebuję, nie za pół roku, nie za rok.
dlatego, słuchaj, dlatego wa- ważne jest to, żeby się uczyć tej cierpliwości, bo Pan Bóg działa w swoim czasie i kiedy my jesteśmy cierpliwi, to rzeczywiście przekonujemy się, że Jego działanie po prostu jest niesamowite.
Mhm. Tak, ja zanim podsumuję, to jeszcze jedną rzecz chciałbym się odnieść do tego, co powiedziałaś, a, a propos zakładania, że działalność gospodarczą możemy założyć z cudzych pieniędzy, z pożyczonych pieniędzy. Co jeśli nie wyjdzie? Ja jestem przerażony, ile ludzi pyta mnie, jak założyć biznes, a mówię, a masz pieniądze? Nie, wszystko się da pożyczyć. Ja mówię, dobrze, ale może nie wyjść, tak?
Tak.
Czyli zakładanie, bo, my, bo mówiliśmy, powiedzieliśmy, że wskażemy na co da, no, pieniądze pożyczać można. Mamy takie dwa, trzy w zasadzie punkty, jeśli chodzi o to, na co pożyczać.
Tak.
Na potrzeby mieszkaniowe, ale w bardzo rozsądnym, że tak powiem, wymiarze. Na poszerzenie, bym powiedział, działalności gospodarczej, ale nie na start, to jest moje przekonanie, i na podniesienie z własnych kwalifikacji po to, żeby lepiej zarabiać, tak?
Tak. Tak.
To jest możliwe, chociaż tu w tej ostatniej wersji to ja uważam, że powinniśmy oszczędzać, aby mieć na to e, możliwości, żeby to po prostu zebrać. Czyli to, co was zostawiamy, płać najpierw sobie, wyrabiaj nawyk oszczędzania i że oszczędzaniu powinien towarzyszyć cel.
Tak.
Dziękujemy i do zobaczenia za tydzień, jak Bóg da oczywiście.